Uff. Po śniegu podjazdy. Nie lada gratka. Tutaj to myślę, że bardziej narty by się przydały niż rower. Opa, ale kurwa. <laughs> Wow.
Przerwa na kawkę. Jeszcze się dobrze nie skończyła jesień, a my już mamy białą zimę. Okazja do wyjścia była nie byle jaka, bo kupiłem nowe buty, które trzeba było przetestować. A teraz, czy warto w ogóle wychodzić na rower zimą? Ślisko. Lód kolejny. No, trochę trzeba zadbać o ogumienie, troszkę inne ono powinno być, a jeżeli jest letnie, no to <clears throat> trzeba trochę ciśnienia zdjąć z gum i jeździć wolniej. Zimą pośpiech może się skończyć nie najlepiej. Jakie są bonusy jazdy zimą? Przede wszystkim widoki. Śnieżne czapy na drzewach. To, co latem, jesienią było bardzo ciemne tutaj, to jest naprawdę ciemny las i tutaj mało promieni słońca dociera. Zimą to się wszystko pięknie rozjaśnia. <clears throat> Jest na co popatrzeć, podziwiać. Szczególnie świeżo po opadach, gdy jest temperatura lekko poniżej zera. Uważam, że warto. Jest jeszcze jedna rzecz, która jesienią niestety dopada większość z nas, a jesienna depresja wywołana ponurymi warunkami. Nie mamy ochoty na nic. Przychodzą pierwsze opady śniegu, warto sobie wyjść. To nie musi być rower, można wyjąć narty, można na nartach pojeździć, można sobie pospacerować, ale warto wyjść, naładować się endorfinami. Na pewno same korzyści z tego będą. Warunek taki, że się nigdzie nie wywrócimy na lodzie i sobie krzywdy nie zrobimy. Tak jak już mówiłem, moim celem numer 1 był test nowych butów. Cel numer 2 kawa. Gorąca kawa w śnieżnych warunkach. Pokażcie mi kawiarnię, która oferuje takie warunki.
Nie ma. Na pewno kawa lepiej smakuje. Ach, super. Dobra. Trzeba trochę jeszcze pojeździć. Niedługo zapowiadane są odwilże, więc jest to prawdopodobnie ostatni moment.